Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Markowe diety. Odkryj, jak zdrowe odżywianie może odmienić Twoje życie. Zacznij już dziś i umów konsultację online na w w w kropka markowe diety kropka p l.
Jakub Krzysiak, a ze mną Denis Flinston Górniak, siemanko.
Witam serdecznie.
Jesteśmy dzisiaj w twoim mieście na gali. Powiedz mi, na jaką walkę ty najbardziej dzisiaj czekasz. I masz może, nie wiem, jakiegoś kolegę, który się właśnie bije w klatce dzisiaj?
Tak, dzisiaj paru kolegów e, bije się z Shark, Shark Top Team Bytom. Bije się też e, dwóch chłopaków z F C Bytom. E, reprezentuję te dwa kluby, więc wiadomo, kibicuję tym i tym. Jest też jedna walka, gdzie właśnie walczą między sobą chłopaki, więc tutaj jestem e, bezstronny. No i wiadomo, walka wieczoru, e, Krzaku, całym serduchem z nim. Mam nadzieję, że wygra.
Znasz osobiście Krzaka, tak?
Tak, tak, trenujemy razem, no.
A ten jest Sitko chyba jest z Fight Clubu, tak? Tak dobrze pamiętam? Taki młody Dominik Sitko?
E, Sitko tre-, trenował w F C Bytom, teraz na, w, w Szarkach trenuje.
Mhm. A powiedz mi, czemu właśnie twojego brata nie ma na takiej lokalnej gali w swoim mieście? Mi się wydaje, że to byłoby bardzo ciekawe starcie właśnie, żeby twój bracik zawalczył tutaj.
No mój bra-, e, mój brat e, w piątek bodajże, w piątek była ta gala, wygrał walkę bokserską e, w drugiej rundzie przez T K O i e, na drugi dzień był już na sali i trenował, bo za miesiąc w-, walczy o pas.
Jakiej organizacji? Nawet nie wiedziałem w sumie.
Kurde, nie chcę, nie chcę tutaj e, przekręcić, ale bije się o pas pięć, pięć razy pięć minut z dobrym zawodnikiem z Ankosu. Też nie chcę nazwiska przekręcić i no i co? No idziemy za miesiąc o pas, nie? Z, z
Jaka to jest kategoria wagowa twój bracik? siedemdziesiąt siedem? Nie.
siedemdziesiąt chyba.
A, siedemdziesiąt. Niezła. No dzisiaj fajna gala się ogólnie szykuje, ale powiedz mi, kiedy cię zobaczymy w klatce K S W, nie? Bo miałeś ten debiut, nie wyszedł, ale niedługo gala w Gliwicach. Wchodzisz w to?
Nie mogę zdradzać, nie mogę zdradzać, ale mogę jedynie powiedzieć, że niedługo prawdopodobnie się dowiecie.
No to całkiem możliwe. A jak ty właśnie oceniasz kategorię ciężką w K S W? Bo ostatnio tam sporo zawodników się pojawiło, nawet taki chyba Słowak albo Chorwat tam wygrał z Gawryjołkiem. Jest stawowy, Samocił. Jak właśnie oceniasz tą kategorię?
Nie no, kategoria ciężka jest dobrze obstawiona. E, oglądałem właśnie tą walkę, co mówiłeś. E, no co, poka- dobrze się pokazał ten Słowak. E, jest bodajże niższy jeszcze ode mnie. Bardzo dobre zapasy. Wygrał walkę, także no mega, jestem pod wrażeniem. No a teraz wyczekuję tak osobiście znowu wagi ciężkiej w marcu. No i co, no wiadomo, że W niedalekiej przyszłości każdy z nas może się zesparować później, dlatego trzeba być cały czas e, na bieżąco.
A myślisz, że ktoś kiedyś pokona Phila de Friesa, czy on będzie ten pas dzierżył do końca swojej kariery w K S W?
Ciężko powiedzieć, nie? Ciężko powiedzieć. Ja na pewno jestem jeszcze daleko <laughs> od tego, żeby w ogóle kiedykolwiek z nim zawalczyć. A no ja nie lubię oceniać. Yy, pracuję yy, nad sobą, nad swoimi wynikami. Jeszcze jestem daleko yy, do tego pasa. No i czekam na kolejną walkę i małymi szczebelkami do przodu.
A myślisz, że byłbyś w stanie zgasić Anglika?
No tak jak mówiłem, nie chcę, nie chcę za bardzo e, się wypowiadać. Jakby była walka, to byśmy zobaczyli, kto, kto by wygrał. Na pewno, <laughs> na pewno e, trzeba przyznać, że ten grappling jego jest bardzo mocny, nie?
Mhm.
Jak, jak widzimy, każdy wie, co będzie robił, a i tak każdy się daje na to łapać, więc ciężko powiedzieć, czy sam bym się nie dał złapać.
Mhm.
<laughs>
Widziałem też jakiś czas temu, nie wiem, czy to właśnie było po debiucie albo przed debiutem w K S W, mówiłeś, że chciałbyś się zmierzyć z Denisem Labrygą o miano tego Denisa. Jak to właśnie sytuacja wygląda? Chciałbyś się dalej zmierzyć z Denisem i czy oglądałeś jego walkę z Pasternakiem? Bo wiadomo, że on tam został zdyskwalifikowany, ale jednak gdyby to było M M A, to zgasiłby Michała, nie? Byłego zawodnika One Championship, to trzeba podkreślić.
E, no co, ja ogólnie e, nie mówiłem, że chcę się z nim bić, to bardziej e, widzowie i tam e, nie wiem, nie wiem, tak, ogólnie oni jakoś nas e, próbowali zesparować.
No, community ogólnie.
No, Denis dobrze się pokazał w walce z Pasternakiem, ale ja jestem przeciwnikiem w ogóle e, tych basenów i tak dalej. Jak widzieliśmy, to się nie sprawdza i tak naprawdę, żeby wiedzieć, jakby to się skończyło, to musielibyśmy zobaczyć jeszcze raz walkę normalnie w klatce, nie?
Mhm. A myślisz właśnie, że on ma szansę na U F C? Bo Denis podkreśla, że jego celem jest właśnie U F C, on zadebiutował, nie wiem, czy widziałeś tą walkę na Babilonie, nie pamiętam tego zawodnika, no bardzo słaba, ale teraz z Pasternakiem, no ładnie, ładnie. Myślisz, że to U F C jest w zasięgu?
Mi się wydaje, że jak bardzo tego chcesz, jak ciężko pracujesz, jesteś w stanie wszystko osiągnąć.
Mhm. Dobra. Byłeś na gali M M A tak ostatnio w Będzinie, bo chyba cię, nie wiem, czy nie widziałem, albo byłeś?
Byłem, byłem.
Tak?
No.
Jak właśnie ocenisz event?
Fajnie, fajnie, fajnie się oglądało. E, w sumie jestem bardzo częstym gościem e, e, gal organizowanych przez Dawida Kurtysiaka i na duży plus.
W Chorzowie się widzieliśmy, a ty z Pawłem Hadasiem jesteś na takiej stopniu koleżeństwa, tak? I nie byłeś zdziwiony, że Zadyma w niego no ładnie wjechał, bo ja Pawła znam, też komentowałem jego walkę chyba z Mariuszem Wachem charytatywną, on tam fajną stójkę miał, a Zadyma w niego wjechał mocno.
Tak, tak.
Ja byłem zdziwiony, naprawdę.
No, e, jak rozmawiałem z Pawłem i potem też słyszałem od trenerów, e, Paweł nie był do końca sobą w tej walce. Tydzień się borykał z jakimiś chorobami e, i Wiadomo, też nie można ująć e, Zadymie, bo też bardzo dobry zawodnik i nie boi się przyjąć, idzie na te wymiany. No ale ja bym zobaczył jeszcze raz tą walkę, żeby Paweł był w pełni sił i tak jak mówiłem wcześniej, tą walkę też bym jeszcze, jeszcze raz zrobił rewanż.
Rewanż w boksie na małe rękawice.
Tak, tak.
A jak właśnie ocenisz tych, y, akcent freakowy na tej gali, bo tam miałeś też dużo takich nawet patologicznych twórców, chyba młody Magical, Strollowany, ale Strollowany jest mega w porządku, ja z nim gadałem, też mocno kopię, jak ten akcent freakowy właśnie.
No ja ze Strollowanym jak byłem w Poznaniu, to trenowałem, nagle, yy, nawet nagraliśmy tam odcinek na nasz kanał Jabadaba i jest bardzo w porządku i jak na frika i w dodatku yy, bardzo ciężkiego. Yy, dobrze się rusza, dobrze kopie, dobrze bije, no ale ta walka ogólnie,
Nie było tej walki, po prostu.
no nie było tej walki. Yy, Magical dostał kopnięcie i, i, i się poddał. Może była ta kondycja, może nie, ale mało widowiskowa walka, yy, żeby ją oceniać w ogóle, nie?
A dzisiaj jest twój kolega z tego kanału Jabadaba na gali z tobą?
Tak jest.
Tak. A myśleliście może, nie wiem, o robieniu jakichś I R L-ów z gali na przykład dzisiejszej? Też jest fajny pomysł na content na YouTubie, nie?
No dzisiaj akurat yy, będziemy obserwować, co tutaj się dzieje,
Jakieś TikToki może ponagrywacie?
ale, ale może, może w przyszłości coś pomyślimy na ten temat.
A jesteście w tym stanie, momencie coś zarobić z tego kanału, czy to po prostu jest po to, żeby promować swoją osobę w social mediach?
Nie no, bardziej patrzymy to jako yy, kolejną. Wiadomo, yy, dobrze się przy tym bawimy, wkładamy to yy, bardzo dużo serducha i o dziwo, bo nie wiem, czy ludzie myślą, że w tych naszych filmikach udajemy, te, yy, że tak powiem, takich zwariowanych. My po prostu nimi jesteśmy, dobrze się przy tym bawimy, a przy okazji widzimy, że to może być kolejne drzwiczki, żeby jakiś tam grosz zawsze wpadał, nie?
Też widziałem jeden wasz filmik, byliście na jakiejś ostrej zapiekance, nie? Takiej mega ostrej.
Tak, tak.
Ja też kiedyś na to chciałem jechać. Możesz opowiedzieć jakby swoje emocje, jakie ci towarzyszyły, bo nie wiem, czy sam nie przejadę, jak to jest, że tak powiem, ostre, bo to u Bogasa było, nie? Taka mega ostra, tam chyba parę milionów skali Scoville jest ta, ten sos.
Tak, tak.
Który?
No to, to ogólnie był naj, najbardziej ostry sos, który, jaki jadłem w życiu i wydaje mi się, że drugi raz bym tego nie spróbował. Bardzo ciężko było to zjeść i <laughs> no tak jak mówię, no nie spróbowałbym nigdy więcej. Od razu po tym challenge'u wróciłem do domu i musiałem się z tym przespać, bo, bo paliło, nie?
A co mnie mocniej boli, jak dostajesz na głowę właśnie w klatce, czy taka zapiekanka?
Chyba zapiekanka.
Tak? No, dochodziłeś jeden dzień, dwa dni po sobie? Jak to było?
Nie, nie, przespałem się i było git.
No. Dobra, no to Denis, my będziemy... A nie, jeszcze jedną pytanko mam, bo przygotowałem. Patrz, wymienię ci trzech zawodników i powiesz, z którym chciałbyś się bić, z którym chciałbyś e, być w teamie i... Czekaj, bić w teamie?
Ale w teamie, że dwóch na dwóch? Czy co?
Na przykład w teamie... No dobra, a kogo tam na przykład nie lubisz? I Denis Labryga, Denis Załęcki i Samociuk.
A jeszcze raz, jak było?
Z kim chciałbyś być w jednym drużynie? Z kim chciałbyś się bić, a kogo jakoś tak mega, nie wiem, nie, nie lubisz, coś w tym stylu? Z tych trzech zawodników. Załęcki, Labryga i Samociuk.
Kurde. Nie wiem, za... <laughs> ciężkie, ciężkie pytanie w sumie.
Już coś trochę się teraz pogubiłem, bo tam była chyba jedna opcja, ale dobra już. <laughs>
<laughs> Dobra. Eee... No nie wiem. No może kiedyś by doszło do tej walki, to tak z kim by chciałbym się bić z tej trójki, to na, pe na pewno bym chętnie zawalczył i poko e, pokazał troszkę temu.
Mhm.
E, z Bad Boyem mógłbym się bić.
A lubisz Bad Boya? Tak? Jak co w ogóle sądzisz o jego postaci w internecie, bo wiadomo, on przenosi ten, jak to świat więzienny na te konferencje. No to jest takie niefajne, bo potem młode osoby rzeczywiście to oglądają. No i to wiesz, takie jakieś sześćdziesiątki tam na tych konferencjach, to takie dziwne jest, nie? Nie powinno się o tym
No nie powinno się o tym mówić, ja też nie będę się teraz wypowiadał yy, na ten temat. Ja jestem sportowcem, żyję ze sportu. Niektóre yy, tematy nie powinny yy, być yy, poruszane w tym świecie sportowym i na tym zakończę.
poruszane. Dobra, Denis, fajnie się gadało, dzięki, idziemy oglądać galę.
Dziękuję bardzo.
Na razie, dzięki wielkie.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.